Cześć, w tym tygodniu testujemy Hondę HR-V i w sumie nie miałem nawet nagrywać żadnego offa, bo w tym tygodniu harmonogram nam pęka. Ale kiedy dodałem zapowiedź testu tego samochodu to i poprosiłem Was o pytania, to bardzo wiele pytań poszło w tym samym kierunku. Dlaczego ten samochód jest tak drogi? Więc pomyślałem, że być może to jest taki ciekawy temat do omówienia. Dlaczego tak drogi? No nikt nie wie, jak tam są kalkulowane te ceny i dlaczego aż taka cena. Wie o tym pewnie tylko sama Honda i klienci ewentualnie, którzy kupują te droższe relatywnie samochody od bezpośredniej swojej konkurencji, a jednocześnie po zakupie wracają jednak do salonów Hondy i kupują kolejne generacje, więc jakaś tajemnica w tym musi być, ok. Ale ja pomyślałem, że być może te pieniądze włożone niejako w ten samochód nie są aż tak bardzo stracone i popatrzyłem na ogłoszenie aut używanych. I oczywiście w przypadku HR-V jest to bez sensu, bo to jest nowy model i jeszcze nie ma takiego modelu na rynku aut używanych, ale jeśli porównamy przykładowo Opla Astrę i Honda Civic z porównywalnymi silnikami, no to wyjdzie oczywiście, że Civic jest w zakupie droższy o jakieś 10 tysięcy złotych. Ale jeśli patrzymy na pięcioletnie samochody, to okazuje się, że taki pięciolatek z porównywalnym przebiegiem, z porównywalnym wyposażeniem jest o jakieś 10 tysięcy złotych droższy w przypadku Civica. A więc ta różnica w cenie, ona nie wyparowuje, ona zostaje, ona tam wciąż jest. Więc w pewnym sensie kupując tą droższą Hondę, decydując się na nieco droższe auto, tak naprawdę w istocie sam koszt posiadania samochodu drastycznie się nie różni od tańszej Astry. Po prostu wkładamy te 10 tysięcy, wyjmujemy je w chwili sprzedaży. Oczywiście nie będę udawał, że nie pamiętam o tym, że trzeba te 10 tysięcy droższe auto ubezpieczyć, co kosztuje więcej od droższego samochodu, ale dla uproszczenia przyjmijmy, że nie jest to na ten moment aż tak krytyczne. Więc biorąc pod uwagę same włożone pieniądze, okazuje się, że czy popatrzymy na Eurotax, czy popatrzymy na średnie ceny giełdowe, czy nawet popatrzymy na bardzo konkretne ogłoszenie poszczególnych samochodów na portalach z ofertami sprzedaży, to widzimy, że oczywiście jedno auto jest droższe, drugie tańsze, ale jak weźmiemy na przykład 2010 rok, no to okazuje się, że Honda Civic kosztują przeważnie pod 40 tysięcy złotych, natomiast Opel Astra kosztuje tak 30, 35, <clears throat> chyba że jakoś mocno wyjeżdżony, to nawet poniżej 30. Więc jest pewna prawidłowość, jednak te samochody przeciętnie są wciąż droższe od swojej konkurencji o te 10 tysięcy złotych. Więc jeśli podsumujemy jakby koszt posiadania takiego samochodu, to na końcu wychodzi na to, że wyszliśmy na zero. Włożyliśmy gdzieś tam 10 tysięcy złotych, coś tam to nas więcej kosztowało, bo trzeba było droższe auto ubezpieczać, ale na końcu i tak wyjęliśmy swoje 10 tysięcy złotych. A w międzyczasie mieliśmy Hondę, bo chcieliśmy mieć Hondę i nie zraziliśmy się tym, że ta Honda jest droższa. A więc jeśli komuś się podoba, to ważenie, marzenie, ważenie powiedziałem.
Marzenia warto spełniać. To wszystko kosztuje teraz, ale później odzyskujemy swoje pieniądze, bo te auta kosztują więcej również jako używane.